Witamy wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku trzeciego sezonu Historii Nieznanej. Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj Mieszko II Lambert i siła złego na jednego. Chyba tak to można w jednym zdaniu podsumować, prawda?
Jak ja się cieszę, że nasze powiedzenie Mieszko, Mieszko, mój koleżko <laughs> powraca. To jest nasze ulubione powiedzenie w tej serii.
Tak, tak. A dla tych, którzy rozumieją ten kod znaczeniowy, to proponujemy, aby sprawdzić Raperzy znad Wisły, tak? Taki słynny kawałek sprzed 30 lat. Raperzy znad Wisły o historii Polski.
Mówimy o Mieszku i tutaj syn Bolesława Chrobrego, jednakże jest także Bezprym i Otton.
Tak.
Wydaje się, że Mieszko II nie jest prawowitym synem i że to Bezprym powinien przejąć władzę w kraju.
Mamy tutaj a propos...
Dlaczego jednak Mieszko ją obejmuje?
No właśnie, to jest jedna z tych większych zagadek historii i chyba nigdy już nie dowiemy się na pewno, jaką decyzję podjął na łożu śmierci Bolesław Chrobry. Słusznie zauważyłeś, i jest ten ślad w źródłach historycznych, że wszystko wskazuje na to, że najstarszym synem był Bezprym, a nie Mieszko Lambert. I z jakiegoś powodu na łożu śmierci Bolesław Chrobry zapewne podjął decyzję, żeby odsunąć najstarszego syna. I to możemy się domyślać tylko powodów. Jednym z nich jest to, że w późniejszych relacjach Bezprym, no cóż, zarobił sobie na najgorszą możliwą reputację, że był okrutny, wyjątkowo okrutny.
Był nazywany okrutnym, tak?
Możemy sobie tylko wyobrażać, jakie czyny za tymi słowami się mogły tutaj chować, że był wyjątkowo podłym, okrutnym władcą, a i do tego jeszcze sięgającym po wszelkie możliwe środki, które miałyby mu dać tą władzę i utrzymać tą władzę. No, nie znamy szczegółów, ale możemy się domyślać. No, dzisiaj pewno próbowalibyśmy przeprowadzić jakąś psychoanalizę. Być może chodzi o zdrowie psychiczne i jakieś skłonności sadystyczne na przykład, tak? To są rzeczy, które też mogłyby tutaj podlegać analizie. Ale Bezprym nie został na początku władcą polskim, tylko korona Królestwa Polskiego powędrowała do Mieszka Lamberta.
Powędrowała do Mieszka.
Wobec tego, że to jest drugi Mieszko, jako władca to Mieszko II Lambert. No znowu Lambert.
A skąd Lambert? No właśnie.
Wiesz co, no ale teraz to mi zabiłeś ćwieka, jak to się mówiło w dawnych czasach, ale zaraz, no, w chrześcijańskiej Polsce, bardzo, przynajmniej w tej wczesnych okresie, wydaje mi się, że właśnie święty Lambert cieszył się wielką, wielką estymą i był właśnie bardzo popularny. A ponieważ Mieszko Lambert, powiedzmy o jego edukacji, odebrał bardzo dobrą edukację. Wiemy to już nawet ze źródeł historycznych. On
Czytał, pisał jako pierwszy z władców polskich.
i to w kilku językach.
Tak.
Nie mówimy tutaj jeszcze o języku polskim, ale pisał i czytał w języku niemieckim, staroniemieckim, w łacinie właśnie, a greka.
Niemiecka, łacina i greka.
A to była wielka rzadkość, żeby w tych czasach, w XI wieku, ktoś posługiwał się płynnie greką i w piśmie, i w mowie. Więc na pewno też był kształcony na innych obszarach, więc był świetnie wykształcony i przygotowany. Tym bardziej, że wiemy z historii, że Bolesław Chrobry bardzo aktywnie angażował go od początku w różne swoje polityczne...
Tak. I może tym mu zaimponował, bo wiem, że był emisariuszem, wysyłał także syna do Czech, aby załatwiał tam sprawy polityczne.
Tak, słusznie.
W Czechach, z tego co pamiętam, akurat się nie udało załatwić sprawy, którą tam miał.
A którą sprawę? Mówimy o jeszcze panowaniu Bolesława Chrobrego, tak.
Tak, tak.
No tak, to był taki okres, kiedy Bolesław Chrobry przez kilka lat był też formalnie Bolesławem IV, czyli księciem Czech. Na pewno chciał ten tron książęcy w Czechach utrzymać. Oprócz tego, że dzierżył władzę na Morawach i prawdopodobnie też na Słowacji. Oczywiście dzisiejszej Słowacji, dzisiejszej Morawach, mówiąc o terytorium. Więc w konkluzji umierający ojciec podejmuje trudną decyzję. Bezprym jest niebezpieczny, niezrównoważony.
Jest.
Może to było takie właśnie rozważanie jego kwestii. Zainwestowałem dużo w wykształcenie, w wychowanie, w jego obycie też na dworach europejskich i w jego umiejętności polityczne, wojskowe, jeśli chodzi o Mieszka Lamberta, więc jego wyznaczam na łożu śmierci na mojego następcę. Decyzja zapadła i pierwsze lata panowania Mieszka Lamberta, można powiedzieć, że były bardzo udane. Były właściwie kontynuacją działań jego ojca. To państwo polskie, bo podkreślmy to jeszcze raz, to właśnie za czasów Chrobrego, Bolesława Chrobrego i Mieszka Lamberta mówimy już o państwie polskim. To jest już Królestwo Polskie. To państwo rośnie w siłę. I trochę to jest państwo takie, powiedzmy, ta siła jego potęga, mocarstwowość jest trochę taka na sterydach, tak sztucznie podkręcona, bo jest dalej młode, prawda? A i wyobraźmy sobie, ta ogromna armia, polityka, te wielkie plany, to wszystko kosztuje. A to oznacza dla takiego przeciętnego zjadacza chleba, że jest ogromny ucisk, tak? Trzeba zmusić tych ludzi poddanych do wielkiej, ciężkiej pracy, do płacenia wielkich podatków, danin. A to oznacza, że gdzieś tam cały czas gotuje się ferment społeczny, byśmy tak dzisiaj powiedzieli. Wiesz, do czego piję? Do tego, co później nazwaliśmy wielkim buntem, wielkim powstaniem, reakcją pogańską, ale to za chwilę pewno. Co takiego najważniejszego byśmy powiedzieli o Mieszku Lambercie?
No właśnie, czy wszystkie jego decyzje były przemyślane, bo zaatakował Saksonię, co prawda to prawda, ale za to doczekał się niemieckiej interwencji.
Tak, chyba mówimy w tym momencie o cesarzu Konradzie II.
No więc tak, gdyby mu się udało, to byśmy dzisiaj mówili brawo, tak, że <laughs> jakieś świetne udążenie, tak, jakiś świetny ruch strategiczny, no ale nie udało mi się. To znaczy, wiemy, że Konrad II, cesarz niemiecki, chyba w tym czasie był zaangażowany w wojnę we Włoszech i prawdopodobnie Lambert chciał wykorzystać to z innymi panami niemieckimi, aby przejąć władzę w jakichś obszarach, na jakichś terytoriach. I tak naprawdę Mieszko Lambert wziął udział w jakichś spiskach, w konspiracji przeciwko cesarzowi i jego uderzenie na Saksonię, jak mówisz, poprzez Miśnię i Łużyce, tak, nie udało się. Konrad okazał się zwycięzcą, Mieszko Lambert został pokonany, ale on by nie został pokonany, gdyby nie to, że to, co w naszej historii jest bardzo takie zawsze, wiesz, zatrważające. Nie ma bata na Polaka, chyba że nas uderzą z dwóch stron, a z zachodu, czyli z Niemiec, i ze wschodu, czyli z terenów wtedy Rusi Kijowskiej. No bo mamy uderzenie cesarza niemieckiego, Konrada II, i mamy uderzenie z księcia Rusi Kijowskiej, czyli Jarosława Mądrego. No i w tych kleszczach znajduje się to państwo Mieszka Lamberta, które już nie potrafi udźwignąć tych wszystkich potężnych wyzwań, tak? I co się dzieje z Mieszkiem Lambertem?
I gdyby tego było mało, tak, to tutaj powiedzenie z rodziną wychodzi się najlepiej na zdjęciach funkcjonuje, bo rodzina pamięta cały czas, brat się mści Bezprym, prawda?
Musi uciekać, tak? Co się z nim stało, pamiętasz?
Knuje i doprowadza do wygnania.
Tak. No mamy tutaj taki problem, powiedzmy, patriotyczno-rodzinny, tak? Co robi Bezprym, ten, który został odsunięty wcześniej od władzy? No właściwie on montuje tą koalicję antymieszkową, antymieszkowo-lambertowską, ale też antypolską i cóż, no właściwie jeżeli wzywa wojska dwóch przeciwników swojego kraju, no to jest to tak, zdrada rodzinna, można powiedzieć, tak, więzy krwi. No w tych czasach i dużo znaczyły i okazuje się, były bardziej przeszkadzały niż pomagały w niektórych sytuacjach. No i z naszego punktu widzenia, chociaż może to jest takie trochę na wyrost, no to była to jakaś taka zdrada państwowa też, tak? Ściąganie obcych wojsk, obcych państw po to, żeby zawładnąć władzę w kraju.
Mieszko ucieka, zostaje schwytany w Czechach i tam czeka go kastracja, czyli tortury.
Tak, o! No tak, nie będziemy przechodzić o szczegółach mówić, ale można sprawdzić. Mieszko Lambert zostaje uwięziony i zostaje brutalnie okaleczony. No i w tym takim chyba Bardzo tragicznym, możemy sobie tylko próbować wyobrazić momencie życia. No, wielu by się pewno poddało, ale Mieszko Lambert nie. To jest jednak dalej twardziel, bo on po paru latach wraca i co się dzieje później?
Powraca. No ale jeszcze powiedzmy na chwilkę o Bezprymie, bo on faktycznie to, co chciał, doszedł do tego, tak, jego wielka chwila rządzi w kraju, jednak dobrą sławą się nie obnosi, bo powiedzieliśmy, że był okrutny, jego rządy faktycznie jako okrutne zostały zapamiętane.
Tak. To jest jego chwila. To jest jego chwila, ale w taki sposób. Tak, według kronik średniowiecznych to jest tylko rok, a może 2 lata panowania i on zostaje zapewne w brutalny sposób odsunięty od władzy, czyli zgładzony też przez innych możnowładców, przez jakiś wybuch powstania. Możemy się tylko znowu domyślać tego. Niewykluczone, że Bezprym zaczął swoje panowanie od tego, że zaczął wykańczać dosłownie w przenośni
Można władców mordować.
stronników swojego brata Mieszka Lamberta, czyli no, mamy do czynienia z eskalacją przemocy. A ponieważ jego, znowu podkreślmy to, jakieś okrutne traktowanie wszystkich i jakieś jego skłonności być może sadystyczne, to spowodowało, że zawiązuje się wielka opozycja przeciwko niemu, wybucha powstanie, zostaje odsunięty od władzy i zgładzony, zapewne też w jakichś brutalnych okolicznościach. No i jest szansa, Mieszko II Lambert powraca.
I Mieszko powraca. Rządził 9 lat, a jednak sporo się wydarzyło, bo mówimy tutaj i wraca i w 1030...
Tak, to jest inne państwo już, prawda, jest słabsze, odpadają na przykład Miśnia, Łużyce, odpada Słowacja. Znowu Grody Czerwieńskie zostają zawłaszczone, tak chyba trzeba powiedzieć, przez Jarosława Mądrego, przez księcia Rusi. Odpadają różne terytoria, być może też Mazowsze i Pomorze Zachodnie już się też usamodzielnia, więc ta ojcowizna się kurczy. Jakby tego było jeszcze mało, to ci wielcy przeciwnicy Mieszka Lamberta, którzy mu pozwalają na powrót, ale mówią nie, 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 nie. To będzie państwo okrojone na ile części? Na 3. Bo ma dopuścić do władzy swoich innych braci, czyli tak i jeszcze jednego.
Braci, tak, Ottona.
Ottona i Dytryka, chyba Dytryka, tak. Co się...
Zostaje do tego zmuszony.
Tak, a jednak nie poddaje się, bo w ciągu kilku kolejnych lat jest w stanie odzyskać pełnię władzy. Odzyskać pełnię władzy. Po śmierci jednego z braci przejmuje jego dzielnicę, tak powiedzmy, jego terytoria, a drugiego potrafi znowu zgodnie z tradycją rodzinną wygnać. Ale zauważmy tą różnicę. Ten brat zostaje wygnany, ale nie zostaje w żaden sposób okrutnie ani okaleczony, ani niezgładzony. No to jednak pewne inne standardy, prawda?
A propos Bezpryma.
Ale może niektórzy rozumieją Bezpryma też i jego działanie. W końcu działał siłą zemsty, chciał jednak rządzić, myślał, że rządzenie się mu należy, a tutaj
To odwieczne pytania ludzkości, tak? Skąd się bierze zło?
wiele osób może postąpiłoby w ten sam sposób, bo chęć zemsty włada światem.
Skąd się bierze zło? No tak, ale też nasze dążenie do władzy, do kontroli, do bogactwa, nasze dążenie do... No tak, no właśnie, to są ten
Do bycia naj, naj, naj.
No i tak, jeżeli nagle stajemy w obliczu pewnej szansy, okazji do właśnie sięgnięcia po to, no to nagle ujawniają się nasze najczarniejsze instynkty, tak? No taka dosyć mocna rodzinna historia, ale też no, pewna analiza ludzkiego charakteru, można powiedzieć. Więc tak, Mieszko, chociaż w skromniejszym wymiarze utrzymuje państwowość polską, siła złego na jednego, ale wychodzi z tego mniej więcej, jeżeli nie zwycięsko, to przynajmniej nie jest pokonany, ale w momencie jego śmierci dochodzi do, no właśnie, do największego kryzysu XI wieku w Polsce, o którym będziemy mówić pewno za chwilę.
A czy będzie odnowa? Bo skoro Kazimierz Odnowiciel, to może jakaś odnowa. No to z tym zostawmy naszych widzów i o tej odnowie porozmawiamy w kolejnym odcinku.
Oczywiście. Ja bym powiedział jedno zdanie. My, Polacy, patrząc na naszą historię, jesteśmy chyba specjalistami od takich misji niemożliwych albo jak przetrwać w najtrudniejszych czasach i odrodzić się jak Feniks, tak?
Feniks popiołów.
Czyli Feniks z popiołów, tak, nie ma bata na Polaka.
O tym będziemy mówić.
<laughs> Tak czy siak Polacy potrafią się zawsze wydobyć z największej opresji i odrodzić. O tym będziemy rozmawiać. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.
Dziękuję, Mikołaj.